Witam wszystkich. Chciałbym Wam zademonstrować, jak ściągnąć wirnik z agregatu prądotwórczego. Mamy tu śrubę. To ona ma lewe obroty. No jak będziemy kręcić kluczem, to ono się będzie nam obkręcać. Dobrze jest leciutko pobijać młotkiem i ta śruba nam się zacznie luzować, bo ona jest dociągnięta. I tu jest lewy gwint, w lewo odkręcamy, żebyście pamiętali. O, już poszło. No jak tą śrubę wykręcimy sobie. Tu jest, o, taka długa śruba jest. To jest podkładka na niej. No i ściągnąć ten wirnik, to trzeba wziąć młotek gumowy i po prostu uderzyć z boku, żeby on zeskoczył, bo ono jest na stożku założone. Mamy młotek gumowy i młotkiem gumowym leciutko uderzamy. Zeskoczył. O! Pięknie, widzicie? Zeskoczył. Bo tu jest klin stożek. Jego się nie smaruje. Tu on się nabija. I dlatego on tak ciężko zszedł. Muszę oszacować, czy ten wirnik nie jest spalony. Ale wygląda, że wszystko jest ok. Że bez potrzeby go chyba demontowałem.
Także demonstracja, jak zdemontować wirnik z silnika spalinowego. No to tak wygląda, bo nigdzie też tego nie widziałem i się głowiłem zawsze, jak to można zdemontować, a można w ten sposób, młotkiem, ale gumowym. Muszę tutaj oszacować, co tu jemu dolega, temu agregatowi. To wygląda wyciągnięcie i założenie stojanu wirnika, bo po prostu takie zapytania były. To wam pokazałem, jak to wygląda. Teraz będę zakładał dalej prądnicę. Skoczyło, zaskoczyło. Teraz będziemy zakładać tutaj tą elektrykę całą. Elektryka przełożona. Dobra, szczotki mamy przykręcone. Teraz składamy ten napisy. Co tu mamy? Tu mamy kostkę. To ją składamy po prowadnicy. Cyk. Dobra, kostka jest załatwiona. Teraz mamy tutaj <coughs> B. Wkładamy B na diodę. <coughs> Tu mamy A. Dajemy tutaj na A. Dobra, jest zapięte. No i co nam zostaje? Tu mamy podpięte, to mamy podpięte. No to teraz podłączamy. Podłączamy tak. Zaczniemy od jedynki. 1. Dobra, dajemy jedynkę. Jeden stąd. I jeden zasilanie stąd. Dobra. Dwójka. Obrywam te napisy. Jak już wam tłumaczyłem, żeby nie było później jakiegoś ograniczenia w chłodzeniu. Dwójkę mamy złożoną. Dwójkę teraz złożymy tutaj, o tak. Dwójkę łapiemy, dwójeczkę. Dwójka. Teraz numer 3 szukamy. Trójkę obrywamy. Trójka założona. Trójka tutaj. Dobra. Zakładamy i skręcamy. I czwórkę. Jest czwórka, także nic nie pomylone, bo wszystko pasuje. Teraz zrywamy napisy czwórkę. Co? To jest za grube wiertło. Trzeba szóstkę albo ósemkę wziąć.
Dobra. Tu jeszcze przełożymy ten. Dobra, jest. Skręcamy to na mocno. Patrzymy, żeby to żadnej obudowy nie dotykało, żeby się zwarcie nie zrobiło na tym, bo później może być problem z tym. Ósemka. Dobra, skręcamy to. Dobra. Dobra, następny skręcamy na zicher. No może być to ósemka może być. To się później tam podłoży coś i będzie trzymać to wiertło. Dobrze. Mamy skręcone następną fazę. Skręcamy tutaj następną fazę. Dobra, tłumik żeśmy wymontowali. Wypadałoby ten tłumik też przykręcić. Mamy tłumiczek. Przykręcimy tłumik, bo to będzie nam hałasować mocno. Jak się komuś podobało, łapka w górę. Tutaj dla informacji wtajemniczonych wymieniłem z powrotem na C10 bezpiecznik. Także pozdrawiam i zapraszam do subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco, co tu się dzieje dalej na tym kanale.